Mediteusz Light. Hipnoza, medytacja, autohipnoza, trans. Zaprasza Mediteusz. Witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, dzień dobry słuchacze i słuchawki. Słuchacie 15 odcinka podcastu Mediteusz Light, podcastu bez żadnych konserwantów, podcastu kanału Mediteusz na YouTubie, na którym zajmujemy się medytacją, hipnozą, autohipnozą, transem, sukcesem oraz wszystkim tym, co pozwala nam iść przez życie z w miarę podniesionym czołem. Tematem dzisiejszego odcinka jest umowa z samym sobą. Cóż to takiego? Nie, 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 źle myśleliście. To nie chodzi o to, żeby zawierać jakiś cyrograf między sobą a sobą, w którym to jedna strona określa, co ma zrobić, a druga jak się z tego wywiązać, a ta pierwsza co zrobić, jak się ta druga z tego nie wywiąże. To nie tak. Dzisiaj mam dla was kreatywną zabawę. Bardzo ciekawe doświadczenie, które stosuję ja i które stosują moi koledzy i koleżanki i naprawdę działa na naszą podświadomość. Zauważcie, że na początku każdego roku wielu z nas zawiera ze sobą układ. Układ, taką obietnicę, w której obiecuje się, że schudnie, że zacznie chodzić na siłownię, że rzuci fajki, że załóżmy przestanie pić dużo piwa, że weźmie się za jogging, że znajdzie nową pracę, że ogarnie się w końcu i tak dalej, i tak dalej. I te deklaracje czynimy zawsze na początku roku, bo jest taka okazja, że nowy rok, nowa ja, nowy ja, a potem koło 15-17 stycznia nic nie zostaje z tych wielkich marzeń i z tych wielkich obietnic, które składaliśmy samym sobie. Jest taka pewna metoda, która jest bardzo kreatywna i bardzo ciekawa i nie chodzi tu o to, żeby zawierać jakieś traktaty pomiędzy sobą i się potem z nich rozliczać. Ważne jest to, żeby to, co mamy w głowie, to, co jest naszym marzeniem, celem, jakimś planem, jakimś challenge'em do osiągnięcia, skrzętnie zapisać. Ale nie chodzi też o zapisywanie w jakimś edytorze tekstu na komputerze. Posłuchajcie. Należy zorganizować sobie zeszyt albo notes w kratkę, wszystko jedno co, coś, co jest analogowym tworem do pisania, wziąć ołówek i kartkę, siąść, lampka wina, dobra woda, cokolwiek tam spożywacie, może wiadro kawy, tak jak w moim przypadku. I w tymże zeszycie, w tymże notesie, krok po kroku wypisać swoje marzenia, swoje cele, swoje plany. Ale wypisać je tak, żeby one były jakimiś realnościami, a nie jakimś challenge'em albo jakimiś mrzonkami, które nie mają w ogóle żadnej szansy na materializację w rzeczywistym świecie.
Chodzi o to, aby każde z tych marzeń, z tych naszych przyszłych zdobyczy, z tego, co ma się wydarzyć w naszym życiu, zapisać w tymże notesie i zastanowić się bardzo głęboko, jaki to dobrostan wyniknie z tego, kiedy to się zmaterializuje. To mega trigger dla naszej podświadomości. Zauważcie, że nasza podświadomość działa w bardzo prosty sposób. Ona zawsze, ale to zawsze działa dla naszego dobrostanu. Zawsze, ale to zawsze wybiera łatwiejszą drogę, jeżeli nie została w jakiś sposób przekonana do tego, że to, co jej podrzucamy, ma słuszność w naszym życiu. I wiele osób robi takie deklaracje na początku roku, z racji tego, że zaczyna się jakiś nowy okres w naszym życiu i mówi: dobra, będę chodził, będę chodziła na siłownię. I zazwyczaj kończy się zakupem karnetu na tęże siłownię, a potem ten karnet gnije gdzieś w torbie, gdzieś w szufladzie i nigdy nie poszliśmy, bo zawsze coś nam na drodze staje. I to jest taka pusta deklaracja składana samemu sobie. To samo jak kochamy żreć maczka, albo KFC, albo wszystkie inne świństwa tego cywilizowanego świata, które nam bardzo smakują, a które niestety są destrukcyjne dla naszego organizmu. I składamy sobie deklarację, że weźmiemy się za odchudzanie, za nabranie właściwej dla siebie wagi. I znowu to samo. I znowu przychodzi dzień, kiedy tłumaczymy sobie, że nie mamy silnej woli, zżeramy maka albo KFC, albo tam jakieś inne ścierwo, które się pojawi na naszej drodze i które gdzieś w naszym umyśle triggeruje, że jest dobre i zapełni nam kichy. To tak nie działa. Należy naszą podświadomość przekonać. Przekonać do tego, że deklaracja, którą składamy, marzenie, które opisujemy, będzie funkcjonowało dla naszego dobrostanu. Więc weź taką kartkę, przepraszam, zeszyt, weź taki notes, weź długopis, zrób sobie dobrą kawę, albo nalej wina, albo piwa, co tam konsumujesz. Usiądź wygodnie i krok po kroku zapisuj. Na przykład, zdobędę nową pracę. I nie kończ na tym zdaniu, że ty zdobędziesz nową pracę, bo takich deklaracji składałaś i składałeś tysiące już w swoim życiu. Ale napisz, co wyniknie z tego, kiedy tęże pracę otrzymasz. I tak rób z każdym marzeniem, z każdym celem, z każdym challenge'em, który masz do procedowania w swoim życiu. Rób to. Pisz to w tymże zeszycie albo w tym notesie i opisuj, jaki dobrostan wyniknie z tego, kiedy osiągniesz to, co napisałaś. Istnieją dowody, że myśli, sugestie, wszystkie marzenia, plany zapisane materializują się dużo bardziej i szybciej i lepiej niż te, które mamy gdzieś w głowie. Takie plany muszą być podparte jakimś, nie wiem jak to nazwać, muszą być podparte jakąś, nie teorią, tylko jakimś triggerem dla naszej podświadomości, jakimś takim haczykiem, które ona złapie i uwierzy, Że musi to zrealizować, że razem z nami ma przejść przez ten proces i ten proces będzie trwał tyle i tyle, ale kiedy to się stanie, kiedy już osiągniemy dany cel, to nastąpi dobrostan. Bo tak jak wiecie i tak jak wam niejednokrotnie powiedziałem, podświadomość działa wyłącznie dla naszego dobrostanu. To, że odnosimy porażki, to, że odnosimy jakieś klęski, to, że upadamy w życiu, to też jej wina. Ale wiecie dlaczego? Bo ona się nauczyła w prostym modelu funkcjonowania, że jeżeli czegoś nie zrobi, a wybierze łatwiejszą drogę, jeżeli my upadniemy, to my po raz setny, dwusetny, trzysetny wstaniemy i pójdziemy dalej i żyć będziemy. I tak naprawdę dla niej nic się nie stanie, bo nasz dobrostan będzie wtedy taki, jaki był zawsze, czyli tu i teraz. I jeżeli my stracimy kasę, jeżeli stracimy pracę, to robiliśmy to już dziesiątki razy. To jest prawo, tak jak wam mówiłem, prawo rezonansu. Jeżeli rezonujemy jakimiś myślami, to one stwarzają naszą rzeczywistość, a te myśli łyka nasza podświadomość i realizuje nam to. Więc każde marzenie, każdy plan, każdy challenge, każde wyzwanie zapisuj w notesie. Zapisuj w notesie, a pod tym wyzwaniem opisuj najlepiej, co się wydarzy, jaki dobrostan cię spotka, kiedy to się stanie. I tak rób z każdym marzeniem. I też nie chodzi o to, aby siąść i napisać 55 życzeń w notesie i potem schować tenże notes do szuflady i powiedzieć, dobra, podświadomość, działaj, bo podświadomość nie zadziała. Trzeba taki notes brać w swoje łapy kilka razy w tygodniu, usiąść wygodnie, zrobić sobie kawę, herbatę, wodę, piwo, cokolwiek i czytać te marzenia i potem czytać i myśleć i wizualizować, jaki to dobrostan nastanie, kiedy one się spełnią. Naprawdę polecam wam te ćwiczenie, dlatego że ja stosuję je od wielu, wielu lat. Wielu moich znajomych to stosuje. Ono działa zawsze i nikt nie wnika, jak ono działa. Ono działa prawdopodobnie na zasadzie dania jakby bułki czy marchwi naszej podświadomości. Nasza podświadomość uwielbia być rozpieszczana. Ona uwielbia realizować coś, co jest dla nas dobre. Ale jeżeli ty i ty rezonujesz jakimiś złymi przekonaniami, jakimiś ograniczającymi sytuacjami, to ta podświadomość, dla niej to jest jej rzeczywistość. Ona wie, że tak ma być, bo jeżeli ty tym rezonujesz, no to ona jest częścią ciebie. I ona, jeżeli ty wysyłasz jakieś złe zamówienia, ograniczające przekonania, to ona to realizuje. Ona nie odróżnia rzeczy prawdziwych od rzeczy nieprawdziwych, ale bardzo, ale to bardzo lubi być przekonywana do tego, co ma zrobić. Przekonywana wręcz, nawet nie zmuszana, tylko łechtana wszystkimi tymi fajnymi zdarzeniami, które się wydarzą, kiedy ona już to spełni. Moja serdeczna koleżanka Ania ma taki patent na ten notes, na to zapisywanie marzeń.
Ona prowadzi taką sytuację od 17 lat. To kawał czasu. I opowiadała mi kiedyś, bo przypadkowo zgadaliśmy się na temat zapisywania celów, planów i pracy z tymi, że ku uciesze albo zmartwieniu naszej podświadomości. I ona mi opowiedziała, a potem pokazała swój magiczny notes. Jak to u niej wygląda? Otóż ona opisuje na samej górze jednej kartki jakiś challenge, jakieś wyzwanie, jakiś plan. Potem skrzętnie to opisuje. Ale żeby było fajniej, jest rysowniczką, jest kobietą, która przepięknie szkicuje i rysuje. I te wszystkie jej kartki z tymi marzeniami ozdobione są jakimiś tworami, jakimiś kwiatami, jakimiś szlaczkami. Mało tego, jeżeli dotyczy to materialnych rzeczy, to wyobraźcie sobie, że ona rysuje te materialia na tych kartkach. I kilka razy w tygodniu, tak jak ja albo wielu moich znajomych, siada i czyta dane wyzwanie, dane marzenie. A potem czyta to, co się wydarzy, kiedy to się zmaterializuje, a potem sobie myśli, jak to będzie fajnie, kiedy to już będzie miało miejsce. I też bardzo ważną zasadą w prowadzeniu takiego dziennika, takiego notesu, takiej tak naprawdę wielostronicowej umowy z samym sobą i ze świadomością, bo tak naprawdę zauważcie, że składacie deklarację i dążycie do wykonania tego. Czyli sami sobie zadeklarowaliście i dążycie do tego, że to się spełni. Oczywiście pomaga w tym wasza podświadomość. Najważniejsze i najciekawszą zabawą w tym wszystkim jest określenie też daty. Nie musi być precyzyjna data, to nie musi być napisane, że 23 lipca 2022 roku o 16:08 poznam wspaniałego faceta albo wspaniałą kobietę, z którą będę na całe życie. Tak to nie działa, bo co będzie, jak poznacie dzień wcześniej albo dzień później, a obrazicie się bardzo na podświadomość, kiedy nastąpi to 2 tygodnie przed albo 2 tygodnie po. Nie. Należy określić jakieś ramy czasowe, ale też nie należy traktować tego notesu, tej zabawy całej z podświadomością, tego swojego dziennika umów na zasadzie zapisania, przeczytania i wrzucenia do szuflady. Bo tak jak wiecie, we wszechświecie, w całym tym uniwersum jest prosta sytuacja. Każda akcja tworzy reakcję i musicie działać coś w tą stronę. Nie może być tak, że napiszemy, ozdobimy ten zeszyt, poczytamy i będziemy go chować skrzętnie i 3 razy w tygodniu, załóżmy w poniedziałek, środę i piątek, czytać i marzyć, jak to będzie super i nic poza tym nie robić, bo to nie zadziała. Ale namawiam was szczerze, z całego serca i z całej swojej mediteuszowej postury, żebyście takie wyzwanie podjęli, żebyście złożyli, żebyście sobie obiecali, żebyście sobie napisali jakieś deklaracje w notesie, w zeszycie. To nie jest duża kasa. Idźcie do Auchan, idźcie do jakiegoś Pepco, nie wiem, do jakichś sklepów. Zeszyt kosztuje 3 złote, długopis kosztuje złotówka. Ważne, naprawdę ważne w tym jest to, aby zrobić to analogowo, żeby nie robić to na bezdusznych kompach, tabletach i tak dalej. Żeby siąść, żeby się zastanowić, żeby było tak po ludzku.
Być może pokolenie nowe powie, że po ludzku to jest pisanie w Wordzie i drukowanie na drukarce. Możecie spróbować. U mnie to nie działa. Może u was zadziała. Ale taki zeszyt, taka intymna rzecz jak notes, zeszyt z naszymi odręcznymi notatkami, deklaracjami, z naszymi marzeniami, z którym pracujemy w poniedziałek, środę, piątek, czy we wtorek i w czwartek i w niedzielę, gdzie czytamy, gdzie się przekonujemy do tego i przede wszystkim swoją podświadomość, że to, co nastąpi, będzie dla nas dobre. Jest naprawdę kreatywną, dużą przygodą w naszym życiu. Bo zobaczycie, jak potem wasza podświadomość załapie, że ta cała zabawa w ten zeszyt, te deklaracje, te wszystkie obietnice złożone samemu sobie albo samej sobie zaczynają działać. I ona nabiera wtedy jeszcze większego pędu, bo wie, że w tym notesiku macie zapisane coś, co działa ku waszemu dobrostanowi. A kiedy wy się cieszycie, kiedy cieszy się wasze całe jestestwo, cieszy się także wasza podświadomość. I może odbierzecie te gadanie w tym 15. Podcaście jako jakiś trywializm, że siedzi facet przed mikrofonem, opowiada wam o jakichś pierdołach, o pisaniu w notesiku, marzeń, planów i tak dalej. Ale powiedzcie, dlaczego nie? Dlaczego tego nie sprawdzić? Dlaczego nie zobaczyć, czy to działa? Dlaczego nie przekonać swojej podświadomości, że życie w słabym stanie jest po prostu złe, a jeżeli nam się zaczynają spełniać marzenia, cele, plany, to wtedy my jesteśmy szczęśliwi. Jak jesteśmy szczęśliwi, to zaczynamy emanować fajną energią dookoła siebie. I ta fajna energia wraca do nas. Sprawdźcie to. Namawiam was z całego serca. Kupcie zeszyt, kupcie notes, weźcie długopis, zróbcie kawę, wino, piwo, cokolwiek. Siądźcie, zapiszcie, przeczytajcie i zastanówcie się nad tym. Zobaczycie, jakie niesamowite efekty przynosi ta wręcz przedszkolna, ale jakże kreatywna metoda. Książki, książki, książki. Coraz częściej w mojej skrzynce mailowej lądują maile, żebym polecał wam jakieś książki. Co czynię niniejszym od kilku odcinków tego podcastu, bo jestem wielkim maniakiem czytania książek w różnych ich postaci, czy w postaci e-booków, czy w postaci papierowej. Uwielbiam, uwielbiam audiobooki, ale audiobooki uwielbiam zawodowo i tak się zdarzyło, że jak jest fajnie przeczytany audiobook, to często, gęsto wolę go niż papierową książkę. Ale nie o tym. Sekretne życie drzew pana Petera Wohllebena. Niesamowita książka. Ta książka ukazała się w kilku wydaniach, bo jest Sekretne życie zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Poszukajcie tego w internecie. Zadziwiająca lektura opowiadająca o tym, jakie ekosystemy, jak komunikują się drzewa, jakie społeczności wręcz tworzą drzewa w lesie, w parku, na jak wielkie odległości drzewa potrafią się komunikować, jak rozmawiają ze sobą, jak się bronią. Naprawdę bardzo kreatywna lektura. I uwierzcie, że jeżeli ją przeczytacie i po lekturze tej książki wybierzecie się do lasu, do parku, To zmieni się całkowicie wasze postrzeganie na temat tego, co widzicie wkoło. Że to już nie będą zwykłe drzewa, które gdzieś kiedyś ktoś posadził albo wysiały się same, tylko że to będzie jeden wielki żywy organizm. Żywy organizm, który komunikuje się z sobą, który przesyła sobie emocje, który broni się przed szkodnikami, który jest nieraz smutny, nieraz wesoły, a który przeżywa, tak jak my, śmierć swojego najbliższego. Naprawdę, mną ta książka wstrząsnęła. Wstrząsnęła na tyle, że w dobrym tego słowa znaczeniu, że kupiłem wszystkie wydania, kolejne tomy tejże książki, bo jest Sekretne życie zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Znajdźcie proszę. Ja zlinkuję wam w opisie tego podcastu, żebyście mogli namierzyć, bo to naprawdę pięknie wydana, fajnie ilustrowana i bardzo, bardzo mądra lektura. A teraz maile. Za wszystkie maile, które trafiają do mnie, bardzo serdecznie dziękuję, bo jest ich naprawdę zatrzęsienie. Piszecie w różnych sprawach, piszecie o swoich sukcesach, piszecie o tym, że was życie gniecie, piszecie o tym, że medytujecie i bardzo dziękujecie za kanał. Albo wręcz piszecie, że to wszystko, co jest na kanale Mediteusz, to jedno wielkie barachło i w ogóle to nie działa. Nawet niektórzy dają po jednej łapce w dół na YouTubie, wy tego nie widzicie, ja to widzę. Fajnie, lubię konstruktywną krytykę, ale jeżeli ona jest konstruktywna, jeżeli ona jest tylko na zasadzie napiszę do ciebie, bo jesteś głupi, no to takich rzeczy nie toleruję i banuję takich ludzi natychmiast na Facebooku czy na YouTubie. A wszystkie pozytywne maile, które do mnie trafiają, bo umówmy się, kanał Mediteusz jest po to, żeby nam się żyło dobrze, żeby być pozytywnym, żeby nie zajmować się jakimiś frustratami, którzy raz, drugi, trzeci spróbowali medytacji, żeby pomedytować na milion w totolotka nie wygrali i muszą oczywiście narzygać w mailu. Za wszystkie dobre informacje dziękuję wam bardzo serdecznie, z całej siły. W ogóle cieszę się, że ciśniecie, cieszę się, że transujecie. Za wszystkie wasze zdobycze, które opisujecie, za wszystkie wasze kreatywne rzeczy, które podrzucacie, kolejne tematy medytacji, transów. Naprawdę serce rośnie. To coś nie do wiary. Ja mam ostatnio takie tygodnie, że wstaję rano, otwieram skrzynkę mailową po tych wszystkich ablucjach, które należy wykonać, kiedyś zleczysz się z wyra i otrzymujesz 30, 40, 50. Ostatnio, jak były rozdawane kody z Empiku, było 130 maili. Dajecie wiarę? 130 maili. Ostatecznie rozdaliśmy 10 kodów, bo miałem najpierw 5, potem 5, więc na zdrowie. Niech działa dla waszego dobrostanu. Tam jest naprawdę dużo treści. A mnie to cieszy, kiedy mogę coś komuś wysłać, kiedy mogę z kimś pogadać. Ostatnio toczyłem bardzo długą rozmowę na Messengerze z Piotrem. Z Piotrem, który, wyobraźcie sobie, rzucił korpo, bo słucha Mediteusza od stycznia i rzucił korpo w marcu i doszedł do wniosku, że będzie miał sklep z przyprawami w Trójmieście. I tenże sklep otworzył.
Po 22 latach pracy w korpo. Powiedział mi, że nie zdawał sobie sprawy, że korpo go tak niszczyło i tak go cisnęło, ale kiedyś doszedł do ściany, będąc na jakimś wyjeździe, w jakimś Maroku czy gdzieś, zobaczył przyprawy i oszalał na tym punkcie, bo sam jest wielkim fanem kuchni i przyprawy orientalne starał się przywozić z różnych zakątków świata. A teraz co? A teraz zrezygnował z korpo i ma swój sklep z przyprawami w Trójmieście. Piotrek, po prostu gratuluję. Chylę czoła do samej ziemi. Naprawdę super. Napisała do mnie Patrycja, która znalazła kanał Mediteusz niedawno i tak się wkręciła we wszystkie transy, że nie spała dwie noce. Patrycja, pozdrawiam cię serdecznie, nie przedawkuj tego, bo nie można też żyć samą medytacją i transami, tylko trzeba od czasu do czasu przyciąć przysłowiowego komara, żeby mieć siłę do dalszego działania. Dostałem też paczkomatową przesyłkę fantastyczną, bo jest grupa Heru ze Szczecina, która wydała i nagrała swoją płytę, nagrała i wydała swoją płytę i przysłała mi tą płytę 29 sierpnia premiera. Bardzo, bardzo was, chłopcy, pozdrawiam. Uwielbiam takie rock'n'rolle, uwielbiam takie granie, także trzymam kciuki, żeby wam się wydało, żeby wam się udało i żeby kariera przed wami stała otworem. Napisała do mnie też Agnieszka, że dzięki kołdrze obciążeniowej i dzięki medytacji na sen śpi lepiej. To już kolejny taki mail. Bardzo wam dziękuję. No, dla mnie kołdra obciążeniowa była objawieniem tak naprawdę, bo jakby nie miałem zbyt dużych problemów z zaśnięciem, ale odkąd zacząłem stosować kołdrę obciążeniową, to naprawdę śpię głęboko i bardzo, bardzo skutecznie. I przede wszystkim budzę się rano wyspany, budzę się witalny. To nie jest taki płytki sen, który gdzieś tam wam ucieka. Ja często miałem takie przypadki, że zasypiałem, ja to się śmiałem, że zasypiałem między pionem a poduszką. Potrafiłem przyłożyć głowę do poduszki i spałem. Ale to był taki sen, że najmniejszy odgłos w domu, jakiś tam, nie wiem, coś spadło, ktoś coś potrącił, coś pies zrobił albo jakaś akcja na zewnątrz i ja już się budziłem i potem trudno było się wbić w rytm zasypiania, ale odkąd mam tą kołdrę obciążeniową, to jakoś daję radę i w ogóle śpię jak zabity, że tak mówię, a wstaję wypoczęty i bardzo mi dobrze z tym jest. Dziękuję wam, kochani. To było 15. wydanie podcastu Mediteusz Light. Do wszystkich tych, którzy postawili mi kawę na buycoffee.to/mediteusz. Uprzejmie donoszę, że w tym tygodniu, który się rozpoczął teraz, do końca tygodnia będzie skończona medytacja na dobry dzień i wysyłkę rozpoczynam w następnym tygodniu. Po prostu zbieram wszystkie adresy e-mail, które są podane tam, gdzie wrzucacie kawę I na ten adres przyjdzie wasza medytacja. Nie będę jej publikował na żadnym YouTubie, na żadnym Spotify. To są wasze indywidualne rzeczy, które dostaniecie ode mnie w podziękowaniu za to, że tak gremialnie, tak hucznie i takim dużym składem wspieracie kanał Mediteusz, przelewając 5, 10, 15, 20, a zdarzają się i dużo większe kwoty i na tą kawę, na Buy Coffee. Dziękuję wam, kochani, serdecznie. To było 15. wydanie podcastu Mediteusz Light, podcastu bez żadnych konserwantów. Jeżeli gadałem jakieś głupoty, to przepraszam, ale jest niedziela, na zewnątrz jest 33 stopnie, więc mój mózg mógł odparować. Starałem się, żeby to było w miarę z sensem. Notes, długopis, do dzieła. Do usłyszenia w środę.